Dzień dobry, kolejny vlog z zaczynany na dworcu. Ale jedziemy do Gliwic. Na co? A tam jest Must Be The Music.
Nie wiem, ja tam jadę na Mortala, nie wiem.
Tam jesteśmy dzisiaj w telewizji.
Jesteśmy w sumie dwa razy w telewizji, bo jesteśmy tam, jesteśmy i na żywo.
I na żywo na dwójce. Ale kupiliśmy lody Gingera, więc teraz będzie test. Tylko gdzie ja mam postawić telefon, żeby zrobić test?
Chciałam powiedzieć, że to jak wpadnie do śmietnika, będzie przypał.
To będzie przypał, bo nam się topią te lody, bo jest ciepło.
No właśnie, kurwa, gdzie jest świeży, świeży mógł tu być, by nas podtrzymał.
Nie przemyślałyśmy tego. Chodź, tak jak oni tam nagrywali, gdzieś tam się ustawi.
Ej, właśnie! No.
Jakby freestyle, jesteśmy freestyle, moi drodzy. Ja w ogóle żałuję teraz, że wzięłam kurtkę, ale boję się, że między północą a tą trzecią będzie zimno, bo dzisiaj...
Ja słyszę twojej pamięci, bo będziemy jeszcze vloga nagrywać za 5 dni? 4?
A ja nawet mam ponad 100 zajęte nadal.
5.
Ale ja coś z tym zrobię. Tak niezręcznie. Ale dobra, na sekundę.
No oni też tu nagrywali.
Na sekundę, dzień dobry.
Oni nagrywali ten nasz Egipt, tam było gorzej, ja mam tylko test.
To jest lodów Gingera.
I to muszę z tym papierkiem potem jeździć?
Normalnie się chowa do plecaka i leci się.
Ogólnie pisałam z Karoliną, ona mówi, że są zajebiste. Że ona bała się, że nie jej smaki, a mówiła, że są zajebiste.
Polewa smakuje jak z lodów ekipy. Ciekawe czemu, może tego, że jest taka sama.
Real. I w ogóle wszystkich irytuje ta szansa posypka, ją uwielbiam.
Ja też, ale mnie bardziej irytuje smak gumy balonowej.
Właśnie ja kocham lody o smaku gumy balony, to jest moje dzieciństwo.
Ale lody tak, ale polewa mi nie smakuje.
To jest dziwne, ale lody są zajebiste.
One smakują jak jogurt.
No bo to są lody o smaku śmietanowym z sorbetem truskawkowym.
Nie jest sorbet, tylko sherbet, morda.
Stara jest czwarta. Ty mi każesz...
I one przez to smakują, jakby to był jogurt zamrożony, a nie lody.
Mhm. O, zajebiste są.
Ale dobra. Czuję się ostrożona.
Czekam na lody ekipy, bo tu nie było. I tak bym nie kupiła, bo już zjadła dwa.
Sranie gwarantowane.
<laughs> Się mogły pojawić delikatne problemy po tym czekaniu.
Ale dobra, wracamy.
Mhm.
Dobra, bo nie mam pamięci, nie możemy tyle nagrywać. Siedzimy w pociągu. Zachowałam sobie przy oknie w ogóle. Ale w ogóle ten pociąg wygląda strasznie, w sensie te siedzenia są takie jakieś... Nie jechałam nigdy z takimi chyba.
Ja też nie.
A może to jest ten, co jeździ między Katowicami a Warszawą?
No, w sumie jeżdżę do Katowic, więc miałoby to sens.
Tak jak jest ten między Łodzią, no jedziemy, no on jedzie do Rybnika, ale still. W sensie on jedzie do Rybnika, a potem na jakiś... To jest zagraniczny pociąg przecież.
No to i do Pragi nie możesz dojechać.
Nieważne, bo on jedzie do Pragi, musimy pilnować, gdzie wysiąść.
Internet mi nie działa, bez sensu.
Ale on jest wygodny, w sensie wygodnie się tu siedzi, ale ogólnie te siedzenia dają vibe, jeżeli ktoś oglądał albo na streamie, albo po prostu potem na YouTubie u Multiego.
Jest.
Ja nie wiem, jak się ta gra nazywała, ale to był horror, gdzie były anomalie w pociągu i tam trzeba było iść w dobrą stronę, zależy czy była, czy nie. To to daje ten vibe. Ja jestem zesrana.
Podaję vibe, jakby zaraz miało zgasnąć światło i coś miało mi skoczyć na mordę.
Tak. Dokładnie. Ja otwieram studio makijażu, będę się malować i I robimy live'a. Odpalam live'a zaraz. I pewnie nagramy albo coś po drodze, bo mamy kontakt, więc nie musimy marnować jeszcze powerbanków.
No.
Coś po drodze, ja mam jeden, ale ten duży.
Czyli tak mam dwa, więc.
Więc albo coś nagramy po drodze, albo w Gliwicach, bo boję się przesiadki w Kato, bo mamy 20 minut, żeby się przesiąść.
Ale nie znamy Kato.
A nie znamy Kato.
Peronu w sensie Kato.
Nigdy nie byłam w Katowicach.
Ja też nie.
Pozdrawiam. Gdzie jesteśmy?
Opoczno.
Nie pamiętam, ja bym coś innego powiedziała. Jesteśmy w Opocznie. Ja się umalowałam na live'ie, na którym w ogóle wywalało ciągle internet podobno, ale mam to gdzieś. I ile nam zostało? Będziemy 16 po.
Mhm.
To jest 2 godziny nadal.
No.
Jezu, ciągle 2 godziny. Bo my jak jest, mamy mniej więcej, jak to jest plus minus 2 godziny, mówimy, że 2 godziny i tak wychodzi, że przez pół godziny mamy 2 godziny. Ale tak, mamy plus minus 2 godziny. Nie chce mi się tak szczerze. I wszyscy do nas nagle piszą, w sensie do mnie. Wszyscy coś chcą, pomocy. Nie chcicie ode mnie wszystkiego. Jak mi się nudzi, to nikt do mnie nie pisze. Tak jest zawsze. O, ale ktoś mi lajkuje relację, nieważne. Że tak jest. Jak ja się nudzę, nikt do mnie nie napisze. Jak zaczynam coś robić albo nie mam ochoty z nikim pisać, to nagle każdy coś chce. Nie pozdrawiam.
Ale tak jest zawsze.
Jesteśmy w Kato, na przesiadce. Ogólnie schodzimy z peronu, bo szukamy technologii. Ja wiem, jak to brzmi śmiesznie, ale tutaj nie ma... Sprawdzałyśmy tylko w internecie, skąd mamy pociąg, ale chcemy się upewnić na ekraniku, bo to wiecie, to, że na rozkładzie w internecie, ale tu nie ma ekraników. Jezus Maria, a tu jest galeria.
O Boże, złocie, panie.
Ale to chodź, może gdzieś będzie, szukamy technologii.
Ej, my w ogóle zobaczmy, który mamy pociąg, po prostu będzie tak prosi godzinowo nam patrzeć gdzieś czasowo.
No.
Kojarzysz, który mamy? Na co?
8:36 chyba, czy 37, coś takiego. Rozkłady są od 8, jest 7. Mam dość. I to są tylko papierowe, ale w ogóle powiem wam, że pomijając, że teraz właśnie wchodzimy do galerii, czyli coś typu Złote albo Krakowska. Bardziej krakowska, bardziej płynne tu jest.
No.
Chociaż nie, bo to jest takie, to jest coś pomiędzy, bo tu masz jedne drzwi, od razu jesteś w galerii, a w Złotych są drzwi i korytarz, a w krakowskiej nie ma nic. Więc jest coś pomiędzy. Ale powiem wam, że ogólnie dworzec daje Kielce vibe. Ja miałam wrażenie, jakbym w Kielcach była. W Galerii Katowickiej.
I we Wrocławiu jest przyśliczny dworzec. Ej, dworzec?
Ładnie. Ładnie tu. Tu jest, ej, to jest dworzec.
Ej, ty, to nie jest galeria, to jest dworzec!
Myślałam, że to jest galeria. Ej, byłam przekonana.
Jest!
Dobra, jednak jesteśmy na dworcu. Ale tutaj może będzie technologia. <laughs> Posikał się z nas.
Dobra, to jest dworzec!
Posikał się z nas, my jesteśmy. Albo będzie papierowy, aktualny rozkład. No musimy znaleźć, tak.
Dworzec mają ładny, ale i tak moim top dworcem jest dworzec we Wrocławiu.
Ej, ale ja byłam pewna, że to jest galeria jakby.
Kocham dworzec we Wrocławiu.
Nie byłam. Będę.
Będziesz, a ja byłam.
Kolejny film, tak by the way. Ale szukamy...
Mamy już we wtorek. No? No tak. W środę.
Co? W środę.
Znaczy we wtorek w nocy nagrywam.
No.
Więc no, mam piątek, a teraz szukamy naszego pociągu. Zdążyłam wyłączyć nagrywanie i Ania zauważyła tą tablicę, taką normalną.
Tu jest technologia.
Przepraszamy wszystkich, którzy są z Katowic. Ale po prostu przeraziłyśmy się, jak zobaczyliśmy dworzec. Ale ja myślę, że to dlatego, że on jest rozkopany, bo oni go remontują.
Tak.
Wierzymy, że będzie lepszy. <laughs> No, kiedyś tam.
Tak.
Mogłam tu kiedyś przyjechać, ale tak w sumie...
Nie.
Chyba że będzie to jakiś koncert. Byłybyśmy...
Ale to tylko Trzech Króli bądź Mortala.
O Gen Z?
Znaczy, w sumie Gen Z też, bo mi coś ze świeżym bym kupiła luz Kubicki.
No, a ja na razie zrobimy sobie tutaj rundkę, bo i tak mamy jeszcze 10 minut. A mamy blisko.
No jest 24.
No to mamy 36, no to 12. A mamy blisko, to sobie zobaczymy, co tu macie w tych Katowicach, jak ktoś jest z Katowic. No, może że ktoś się znajdzie z Katowic. Wierzę w to. O, tu jest galeria, tu jest przejście do galerii. To tu jest tu jest najlepsze.
O. Nie, tutaj jest... Tak.
Stwierdzam z tych trzech, czyli Złote i Centralny, Kraków i Krakowska, to jest Galeria Katowicka. Galeria Katowicka i Katowice, tu jest najlepiej według mnie. Jeżeli chodzi o przejście między galerią a dworcem. Props dla was. Siedzimy w naszym pociągu. Fun fact, on tu stał cały czas. Bo on tu ma jakiś postój.
Tak, a my nie ogarnęłyśmy, że to on.
Tak, ale no nie uciekł nam. Ale stał tu od... On przyjechał zaraz po naszym z tamtego.
Więc zobacz, mogłyśmy udawać w pociągu. I się ogrzewać tu.
Ale zrobiłyśmy rundkę.
Tak. Po pięknej dworcu.
Ładnym, bardzo ładnym dworcu.
O dziwo. Ale i tak mówię, Wrocław wygrywa.
Dotarłyśmy. Ogólnie czuję się oszukana, bo każdy mi mówił, że na dworcu jest Mak, a nie ma. Był Subway, był znaczek KFC, ale KFC też nie było.
Numer 2. Ja się nie bawię ogólnie.
Ogólnie musimy znaleźć coś do jedzenia i siku. I zamawiamy Ubera, o ile tu jeździ coś takiego jak Uber. Przepraszam, ja wiem, jak to brzmi strasznie, tragicznie, ale często w mniejszych miastach nie jeżdżą po prostu.
Wiecie, gdyby nie to, że chcę do kibla i żeby już potem nie kombinować, to bym mogła cokolwiek zjeść, nawet pizzę, wziąć sobie cokolwiek, bo mi chodzi o tą łazienkę.
To byśmy już zamówiły Ubera. No. Ja myślę, że my byśmy tam pojechały i tam zamówiły jedzenie, gdyby nie siku. A jak znajdziemy siku, to zamawiamy tam jedzenie po prostu. Dobra. Chyba że znajdziemy wcześniej jedzenie. To dobre kombo będzie. Ale no cóż.
Maka najbliższego, ile byśmy do niego miały? 4 minuty mam do jakiegoś maka.
O, no to świetnie.
Idziemy idealnie prosto.
O, no to super. Ja losowo wyszłam w tą stronę. Ja stwierdziłam, idziemy. I poszłyśmy.
A ja po prostu wpisałam tam, że wpisać, żeby zobaczyć, czy w ogóle jest sens szukać maka. Jest, bo mamy 4 minuty.
To może o tego maka chodziło wszystkim.
Kurwa, to nie jest za dworcem, tylko jest za dworcem.
No ale cóż. Zobaczymy, co z tego będzie. W ogóle ładnie w tych Gliwicach.
O, ale ładnie zapachniało.
Ładnie, ładnie.
Ktoś jakiegoś ładnego elektryka palił. Nikt nawet nie idzie.
O, no.
Ale ładnie zapachniało. To nie wiem, czy nie jest tego auta przypadkiem.
Możliwe. Ale o, nie ma... A, tu jest przejście, dobra.
Co to kurwa jest?
Park, coś typu park pewnie. Ale nawet ładnie tu w tych Gliwicach, powiem tak szczerze. Ładnie.
Ej, Dream Club. Czy to nie jest jakiś klub koncertowy przypadkiem?
Możliwe, zabiłam się prawie. Ale no ładnie tu jest, no.
Naprawdę, trzeba to przyznać.
Nie chce tu jechać taka biała Tesla przy mnie?
Rel! Zawiózłby nas! Dzień dobry, siedzimy tu już jakiś czas. Przyjechaliśmy Uberem, tak mieliśmy 2 km i przyjechaliśmy Uberem. 2,5 no. Ale siedzimy, czekaj, jakby to pokazać.
Oj tam.
O, proszę, tu jest wejście.
Nie no, ale na Gliwice to jest.
<clears throat> Tu siedzą nasi znajomi, tylko poszli się przejść. Tam też idą nasi znajomi z tyłu, ale... O, gdzie widać? O, widać, chodzą. Każdy jest w ogóle dla kogo innego prawie.
Tak, tam gdzie masz trybunę, bo zobacz, scenę masz tak jak na stadionie na środku.
Okej. No i co? Siedzimy, znaczy większość naszych znajomych nie, tu są znajomi, z którymi się teraz dogadałyśmy. Ale ogólnie większości naszych znajomych, z którymi byliśmy wcześniej dogadane, nadal nie ma. I będą o 14, najwcześniej. Super. Pozdro. Update jest taki, że zrobiliśmy petycję Daniel do Jessie. Czuję się obserwowana, wszyscy na nas zaczęli patrzeć, jak nagrywamy. Tak, ale co jeszcze?
Przyzwyczajaj się, stara.
Przyzwyczaiłam się.
Zobacz, w jakich warunkach nagrywa Gen Z.
Co?
Zobacz, w jakich warunkach Gen Z nagrywa i są obserwowani.
O Jezu.
Przyzwyczajaj się.
No. Jezu. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ale czekamy. My już były 10 dram to było. O wejścia.
Dosłownie.
Ty chciałaś być na vlogu. Chcesz coś powiedzieć?
Tak, chciałabym tak iść na vloga, kochani.
Idę powiedzieć coś.
Coś mądrego, czy nie?
Musimy
O Jezu, szybko!
<laughs> Wszystkie!
O Boże!
Wszystkie teraz!
Musimy przekupić
Pozdrawiam mamę.
Musimy przekupić ochroniarza z cukierkami, żeby nas puścił wcześniej.
Albo pizzą.
Albo pizzą.
Zdradzaj planu!
Ale to mogą oddać kawałek.
Ale to wiesz, to ludzie już później się dowiedzą.
Pomocy? Ona mnie molestuje, nie no, ale jedna chyba poszła srać, więc ona nic nie powie.
Ej, właśnie, gdzie ona jest?
Ja nie wiem.
Nie wiem, zaginęła w akcji.
Coś ją mega pocisnęło, że jej tutaj nie ma.
Hashtag czekamy, na kogo my czekamy?
Na Mortala, na Żugaj.
Na Mortala, Żugaj i na Chivasa czekamy.
Na nocnego kochanka!
<laughs> I na Wixi, na Nie Rozumiem, oczywiście to mój idol.
O!
Oczywiście.
Czekamy.
Czekamy w cieniu, bo takie mamy wejście.
Dobra, idę już bo ona chyba do kibla poszła. Tak.
Pozdrawiam. O Jezu, wieje wiatr. Moi drodzy, szłyśmy do łazienki, znalazłyśmy parking od góry. Natalka zauważyła Teslę i stwierdziliśmy, nie mamy co robić.
Poczekajmy chwileczkę, czy pod tym parkingiem.
Poczekajmy. Dosłownie minął ile? 10 minut?
5, 10 minut.
Max.
Widzimy, kurwa, jak wychodzą.
Wychodzą. I najlepsze jest to, że ja mówiłam, poczekajmy, mogą wyjść, albo ktoś nam ich wyprowadzi, jak będzie miły.
I nagle... Tak. I tak. I nikt się nie darł. Posty nas zauważył, wyszedł i zawołał dla nas Patryka.
I jakby my nie wiem, co dzieje. Natalka ja płaczę cały czas przez the cutest.
Zrobili zdjęcia tylko z nami. Dosłownie.
Ale to jest mocne i jakby...
Ej, szczerze, mega mocno.
Ej, tak szczerze, mega mocne.
Fajne. Ile farta trzeba mieć w ogóle? To jest kurwa...
Tak? My nie...
A resztę w ogóle ominęli tych ludzi i się tak pojechali, olali.
Tak, tak, dosłownie. Pojechali po prostu.
Jesteśmy jedynymi osobami, które mają fotę z nimi.
Jak jest jasno, bo pod koniec, jak już będzie ciemno, no chujowe te foty, a my mamy, znaczy życie zza krat ogólnie, bo stali za kratami.
Tak.
Mogli tak na dobrą sprawę przejść te 3 metry do nas, ale trudno, zrobili tylko z nami fotę. Ona nie dowierza, ty nie, no, ty nie dowierzasz.
Ludzie by się na nich rzucili. Nie. Nie masz odmowy.
No nie wierzę. Ja w ogóle przez te kraty postoję telefon.
On Patryk!
Życie za krawat!
Życie za krat! Byliśmy w radio. Tak randomowo.
No, tak randomowo.
Byłyśmy sobie w sklepie i tu przychodzimy i nagle są ludzie z radia i normalnie robiliśmy wiatr.
Z mikrofonami, normalnie, na żywo.
Mhm.
Nie ma jeszcze, ale pisałam, że będziemy.
Ale robili sociale, więc... <laughs> Robili sociale w międzyczasie, więc pewnie to będzie dzisiaj albo jutro, więc to będzie tu wklejone gdzieś. Ja się wysikam ze śmiechu. Dzisiejszy dzień to inny...
Ale potem.
To jest jakieś bingo, które nie Nie, moje bingo tego nie przewidziało. O.
Moje bingo nie przewiduje tego roku.
Moje też.
Nieźle. Więzienne się nie podobało.
Nie! Zrobiłeś tak, że mi twarzy nie
Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo.
było widać na tamtym.
Wtedy?
Tak!
Ty się ukryłaś za rurą.
Mamy update, dzień dobry, tu mamy...
Przywitaj się.
O Jezu, poczekaj!
Hej! A to jest Kamila! Cześć Kamila!
Ej, są random, ale tu dziewczyny mają po części bramki, po części mamy, ale myślę, że tutaj ludzie się przezedzą później.
Widać mnie. Tak, no ogarnij.
Ej!
Kamila, robiłam z tobą zdjęcie w pociągu, jak jechaliśmy na festiwal.
Jezu.
A to mi o tobie pisała.
No! Ale no dobrze, jest w ogóle Kinga Banaś. Ja tu wstawię nagranie, jak się darujemy to... Ej, bo ja nie wiem, czy to słychać!
Mam jedno pytanie, kto pisał te teksty?
Bo ja śpiewa jakiś ziom i on śpiewa dziewczyno z kebabem!
Robisz na vloga? Cześć, chcę być na vlogu, pozdrawiam tatę i pozdrawiam ludzi tutaj.
Chłop śpiewa o dziewczynie z kebabem! By the way!
Ej, nie będzie takich rzeczy, ty w ogóle gadasz! Świeży jest!
Jest Gen Z bez Kubickiego!
Ale jest świeży!
Ja się posikam!
Kinga! Banaś!
Kinga Banaś jesteś, to prawda!
A dalej nie mam dosyć! Dziś mamy siebie, może być tylko lepiej.
Piękny świat, tam gdzie ty, tam ja. Przecież mnie już znasz, zatrzymam czas. Choć bo szkoda dnia. Zatańczmy jeszcze raz. Teraz tak, by tę noc mogła trwać razem z nami. Powiedz mi, czy znasz na to plan, by w tę noc móc zatańczyć z gwiazdami, całkiem sami i nikt oprócz nas.
Moi drodzy, ja jestem popłakana jakaś, ale ja nawet nie wiem, kiedy ja płakałam. Ja nie płakałam.
Hej.
Ja płakałam, jak była drama przed wyjściem, bo się zestresowałam, ale jest już po. Siedzimy pod Lidlem, mamy tam stację benzynową, więc pewnie pójdziemy. Czekam na odzew od Weroniki. Bo ogólnie się rozeszłyśmy z ludźmi. Trochę jest chłodno, ja mam na szczęście kurtkę.
Jebałam się świeżą pod auto prawie.
Tak, bo był a to, czy my robiliśmy? Robiliśmy chyba z tym update, ale no, na pewno teraz, uwaga, teraz filmiki z koncertów i jakieś cute ze świeżym, jak nam machał czy coś. Okej, magia montażu, pojawiło się.
Magia montażu.
<laughs> Było super, w sensie świeży w ogóle się nie zatrzymał, ale się nie dziwię, było bardzo dużo ludzi.
Mhm.
Nie dziwi mnie, jak to jest też trochę nasza wina, bo my rano rozkminiłyśmy przypadkiem ten parking i dodałyśmy fotę i ludzie zaczęli tam chodzić, więc trochę wkopałyśmy ich wszystkich.
No, zrybałyśmy trochę. Znaczy, trochę zaczęliśmy za bardzo się drzeć, bo jak Posti poszedł po Patryka, to powinniśmy mu to zostawić, bo Patryk zaczął iść, a my...
A my, Patryk! Ale w ogóle powiem wam tak, tak się darłam do świeżego, że zdarłam gardło i później, znaczy nie zdarłam.
Ja zalałam gardło do rzeczy do świeżego.
Tak, drąc się do świeżego bardziej zdarłam gardło niż na szkle, chociaż na szkle też się darłam. Ogólnie na Julii Żugaj się świetnie bawiłam.
Mhm.
I ogólnie, bo tutaj tak te nagrania mogą wyglądać raz jakbym miała bramki, raz nie, bo my się po prostu tak dogadaliśmy, bo nie udało nam się wszystkim mieć i my się po prostu zamienialiśmy. Jak komuś na kimś bardziej zależało, to nie mieliśmy problemu i się zamienialiśmy. No teraz co? Czekamy na dziewczynę. Ja bym poszła na stację benzynową, bo się zimno robi.
No właśnie, ja też. Byśmy jeszcze przyjęli to nagranie, jak świeży się z nami wita.
Ale patrz, tu jest Subway, to na stówę da się ten usiąść. To zaraz.
Oj, oj, nie, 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 nie.
To i tak tu wkleję. I tak nas tu pokażę.
To... Oj.
Ale tak, idziemy skontaktować się z dziewczynami, że im pineskę wyślę, gdzie jesteśmy.
Ale nas było słychać, kurwa.
Więc no. Ale gdzie na żywo?
To my! To my!
To ja!
To ja!
I. To znaczy, to jest moje nagranie, to jest nagranie z Radia Z i tego.
Co? Kiedy oni to nagrywali? Chyba byliśmy za bardzo zajęte tym, że drzemy mordę. Ale w ogóle świeży tak słodko nagrywał Patryka, taki dumny stary.
Oj. Tak!
Świeży, love you. Świeży, przyłóż. Przyłóż serduszko. Dorysujesz? Dorysujecie? Tobie też mają dorysować? Hej! Jesteśmy na dworcu, przyjechaliśmy w ogóle Uberem ze stacji, robiłyśmy live'a na stacji, w ogóle Posti nam wbił i Julka nam wbiła. Dziewczyna Postiego, jakby ktoś nie ogarniał. Ona nie ogarnęła na przykład. Myślę, że to Julka, nasza Julka, że tak to powiem. Mamy za ileś tam pociąg. Za 40 minut, coś takiego, więc pójdziemy pewnie też wcześniej, żeby sobie wsiąść. Mamy już ogarnięty skąd, to wystarczy czekać. W sumie nie mamy co robić. Oglądamy TikToki, dodajemy TikToki, kurde, w środku nocy. I ja będę właśnie robić edita. Ty też robisz edita? Zrobiłam jednego już na stacji benzynowej.
Ja chciałam ci zrobić edita z tą jebaną nutą. Jestem ciekawa, czy on wyjdzie.
Stylu wapato. On już ten... O, jeżeli ten edit jej wyszedł i on jest, to teraz widzicie go tu.
Jesteś taka ładna ostatnio, z nową dziarą w dresach, t-shircie z marihuaną, z blizną pod czaszką, stylu wapato. Chciałbym cię namalować, jak walisz wiadro. Jesteś taka ładna ostatnio, z nową dziarą w dresach, t-shircie z marihuaną, z blizną pod czaszką.
Pewnie nie wyjdzie, ale...
Pewnie nie, więc jeżeli go nie widzieliście, to nie wyszedł, a jak widzieliście, to znaczy, że wyszedł. Ja zrobiłam edita, muszę zrobić jeszcze ze świeżym i z Mortalem w sumie też. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Odezwiemy się pewnie w pociągu i pożegnamy w Warszawie. Pozdro! Siedzimy w pociągu, ogólnie mamy cały przedział dla siebie. Sprawdzamy, czy nikt się nie dosiądzie, bo niedługo odjeżdżamy, ale... Znaczy po drodze niby może ktoś, ale myślimy, że nie, bo to jest taka godzina, że nie ma w ogóle dużo ludzi.
Numer tutaj.
No co, lecimy do Warszawy.
Klasa druga.
Tutaj sobie zasłoniłyśmy, żeby nikt nam nie wchodził.
Miejsce.
Zapaliłyśmy na razie światełko.
Mamy 13.
Dopóki nam też nie sprawdzą biletów, robimy edity z dzisiaj, a potem idziemy spać. Wyglądamy jak wyglądamy. Całą drogę praktycznie spałyśmy, ale w ogóle to jest policja, ale dotarłyśmy, o Jezu, do Warszawy z powrotem.
Ja nawet nie wiem, kiedy ja zostałam ogólnie. O, bo my idziemy.
Czy na długo? Nie. Za 4 dni? Czy 3? Nie, za 3, bo wyjeżdżamy dzień przed, jedziemy do Wrocławia, więc see you w filmie, w filmie z Wrocławia.
3. Żegnam.